No i tu jakby nam się już sytuacja wyjaśniała. Taki jest efekt. Widzicie? Powyrywane mocowania zostały, meta-, metalowe nakrętki zostały na śrubach, a w palmreście, czy w palmreście, palmrest to tutaj mamy. W palmreście gwinty są całe, tutaj nic nie jest uszkodzone, wszystko jest w porządku, tutaj mamy to ok. No ale tu zostało e, no to wyrwane. Ja sobie teraz przypomniałem, że ja robiłem tutaj e, z tej strony i z tej strony, powiem wam szczerze, przetrwało to. Chociaż no śruba krzywo, bo tam było klejone i miało to zostać tak na stałe i ten zawias naprawdę się trzyma. Tutaj nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby mówić o tym źle, więc y, chociaż miałem, y, miałem, tak, ma, miałem taką myśl w głowie, że to długo nie przetrwa, jednak z tej strony wytrzymało, a z tej strony puściło, bo z tej strony nie było to robione, no bo to było dobrze wtedy, nie? Wówczas y, na pewno bym to zrobił, gdybym zauważył, że już jest się rozsypuje oczywiście. Już jest się ty. No. Wysławiaj się. Także widzicie, no taka sytuacja i ja tutaj chyba już nie będę tego reparował, bo regenerował, bo nie wiem, czy jest sens. Sprawdzę, jaki jest koszt nowej tej obudowy dolnej. Zaproponuję to klientowi oczywiście. No i klient podejmie decyzję, czy mam to regenerować i żeby to jeszcze trochę pochodziło, ale tutaj możemy mieć do czynienia z uszkodzonym zawiasem. To też tego nie wiem. Dopiero jak sobie zdemontuję skrzydło, to będę wiedział, jak te zawiasy pracują, żeby tutaj teraz tego nie uszkodzić. Już, żebym sobie nie robił tutaj dziadostwa. Oczywiście, jak widzicie, bateria wypięta w celach bezpieczeństwa. No i co? No i taka to sytuacja. Sprawdzam, czy jest dostępność tej obudowy i jaki koszt do klienta i czekamy na decyzję.